To jest dla mnie zaszczyt. Przy mnie jedna z największych gwiazd muzyki. Twórca wielkich hitów, pan Wojciech Gąssowski. Witam, jak się podoba w Moryniu? Wiem, że pan jest przejazdem jedynie tutaj, ale jak się panu tu podoba i jak samopoczucie przed koncertem?
Byłoby na pewno lepiej, ja witam też Państwa, byłoby na pewno lepiej, gdyby nie padał deszcz, bo ja tu przyjechałem po to, żeby wystąpić dla publiczności, a w tych warunkach klimatyczno-pogodowych, no to troszkę będziemy mieli trudności, ale może damy sobie radę jakoś.
Ja słyszałem, że pan jest w ogóle pozytywnym człowiekiem. Pan nigdzie nie widzi negatywów. Więc chyba dzisiaj też będą same pozytywy, nawet podczas deszczu.
No ja wychodzę z takiego założenia, że nie należy się załamywać, robić swoje i iść do przodu. To jest moja dewiza.
To jest najważniejsze chyba w życiu.
Mi się też wydaje, że to tak powinno być.
A mam takie jeszcze jedno pytanie. Gdzie się podziały tamte prywatki?
Proszę pana, to pytanie zadają mi wszyscy, którzy ze mną wywiady przeprowadzają. Ja myślę, że prywatki są tutaj gdzieś naokoło, wśród publiczności. Ludzie, którzy na te prywatki chodzili, to oni najlepiej na takie pytanie odpowiedzą. Ja zadaję pytanie, ludzie chyba odpowiedzą sami.
Jak było z przebojami do serialu M jak Miłość czy Wojna Domowa?
Wojna Domowa to już było bardzo dawno temu, ja jeszcze byłem młodym chłopcem i Jerzy Gruza, który był reżyserem tego serialu, poprosił mnie, żebym zaśpiewał dwie piosenki. No i zaśpiewałem te dwie piosenki, bo ja podkładałem w tym serialu głos, śpiewałem za głównego bohatera tego serialu, czyli za Pawła. Natomiast jeśli chodzi o e, M jak Miłość, to też był przypadek. Nina Terentiew, która była wtedy dyrektorem drugiego programu, kiedyś do mnie zadzwoniła, e, ponieważ ja akurat w tym czasie nagrywałem swoją płytę i powiedziała mi, że jest w, w produkcji taki serial M jak Miłość. On się jeszcze nie ukazał na razie, ale już zaczynają być kręcone pierwsze odcinki i potrzeba do tego serialu piosenki. I przy, przy tej okazji Mietek Jurecki napisał muzykę, Bogdan Olewicz tekst i ja tę piosenkę nagrałem. dziesięć lat ta piosenka funkcjonowała. Dzisiaj już mnie wyrzucili z tego, już ktoś inny śpiewa.
Nie chciałby pan zostać aktorem? Podobno miał pan małe epizody aktorskie.
Nie, nie miałem. Ja brałem udział tylko w filmach, ale to nie były epizody. Śpiewałem jakieś piosenki, czy po prostu dawałem twarz. Tak to się mówi. Nie, nie myślałem nigdy o tym, żeby być aktorem. Raczej myślałem o tym, żeby zostać sportowcem.
Jeszcze wracając do utworu Prywatek. To jest największy przebój, który grany jest dzisiaj po weselach. Jak doszło do powstania tego utworu?
No tak jak podobnie jak przy wszystkich piosenkach, to nigdy nie można przewidzieć, czy taka piosenka nagrywana będzie przebojem. Tu się okazało, że ta piosenka została trafiona, tak to my nazywamy. I Rysio Poznakowski nagrał, e, skomponował muzykę, Marek Gaszyński tekst. No i zwrócili się do mnie, żebym ja tę piosenkę e, nagrał. Nagrałem i do dzisiejszego dnia śpiewam.
Jest wielkim hitem, bo nie tylko pan śpiewa, ale naprawdę wielu, wielu artystów i wykonawców to śpiewa.
Bardzo się cieszę, ja nawet tę piosenkę ostatnio nagrałem w duecie z e, e, Brzozowskim. On nagrał swoją płytę i poprosił mnie o to, czy mógłby nagrać ze mną piosenkę, gdzie się podziały tamte prywatki. I nagraliśmy, nawet fajnie, ładna wersja, trochę inna od, tej od tego oryginału, ale podoba mi się ta piosenka.
Tak, właśnie widziałem, że pan Rafał Brzozowski nagrywał utwory z takimi ludźmi jak pan, z wielkimi ludźmi.
Tak, tak, tak. Ze Zbyszkiem Wodeckim między innymi, z Ewą Bem.
Właśnie i, wraca, i właśnie wracając do pana Zbyszka Wodeckiego, znał pan go prywatnie, zapewne.
Tak.
Tak od pana, jaki to był też człowiek?
Wspaniały artysta i świetny kolega. Ja się z nim znałem wiele, wiele lat i nie mówię, że się przyjaźniliśmy, ale byliśmy dosyć blisko, często się spotykaliśmy na imprezach jakichś wspólnych, na koncertach, ale w Warszawie też się spotykaliśmy prywatnie. Żal mi tego, że Zbyszka już nie ma wśród nas. Bardzo, bardzo tego żałuję.
Nam również żal, bo to jednak wielki artysta, który łączył pokolenia swoją muzyką.
Tak, to prawda, to prawda. Wspaniały człowiek. No odchodzą ci ludzie. Zbyszek za wcześnie moim zdaniem. Co zrobić? Takie jest życie.
Dziękujemy bardzo pięknie, życzymy udanego koncertu i jak najwięcej utworów, przebojów, które będziemy mogli słuchać.
I ja dziękuję. Dziękuję, dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich Państwa.